Witam serdecznie wszystkich. Dzień przed lotem, dzień przed koszowaniem, przepraszam. Zobaczymy, jak teraz to pójdzie. Samiczki są przygotowane. Mają odpoczywać, ale tu jest radyjko. Widać, mają trochę tam sypane, ale są głodne. Nie będę ich tam faszerował mocno. Ładnie, samczyki są też tutaj. Samiczki ładnie się poparzyły. Ładnie się poparzyły. Z treningu bardzo ładnie w tym tygodniu przelatywały. Zobaczymy, jak to pójdzie. Żona woła. Zobaczymy, jak to pójdzie. W zeszłym tygodniu mi się wydawało, że ja zrobiłem błąd. Jeden i wystarczył. Zobaczymy. Na tym locie wyjdzie, czy zrobiłem tydzień temu błąd, czy nie. Tam jaki nie, na razie nie będę mówił. Po prostu muszę nabrać doświadczenia w tym karmieniu. Pierwszy lot leciały, można powiedzieć, ze jęczmienia z owca i tam trochę miały jakieś karmy lotowej. Tak zobaczymy, jak odpoczywają. Oczywiście jak mi się uda nagrać, to nagram. Młodzików jest. Dzisiaj obrączkowałem młode to 90. 90. 90 i to jest tutaj. To nie będzie widać. 91 to 90 na zabrączkowałem. Tutaj z tego samczyka, co chciałem mieć młode, ma 16 lat, jest płodny jeszcze. Mam dwa młode po nim. To jest moja linia Wioletka i Jarek. Trzeci lęk będzie.
Tu gdzie już nie ciągnę, samca są powyciągane. Tu jest samiczka. Tu też. Jutro tam, gdzie nie mam samców, to ogarnę. A przy młodych to ja nie sprzątam. Ma się uodpornić mi tam. No. Też zobaczymy. Tutaj dzisiaj poszła parka. O, tu. Samiczka poszła do tego samca. Ładnie się sparzyły. Bardzo dobry samczyk. Bardzo dobry samczyk. Idziemy tutaj. Te są, tutaj rozdzieliłem. To nie widać. Tutaj będą też dobre gołąbki. Zobaczymy. Teraz pokażę. A nie, ja dzisiaj tu brałem stąd. Ja dzisiaj brałem stąd. Pójdziemy tam zobaczyć. O. Idziemy zobaczyć tam. One tu czekają za jedzeniem. Przykro mi bardzo. Gdzie one są? A tu. O, te cztery. Te cztery dzisiaj tutaj doszły. O. Zobaczymy, jak będą leciały. Jako młode. Wypuszczam co jakiś czas. Młode bardzo długo latają, bardzo, bardzo długo. Także zakoszujemy gołąbki. Będę koszował 20 sztuk. 20 sztuk będę koszował. Zakoszuję. Wezmę się za sprzątanie. Odświeżyć wszystko, wypachnić, jak to się mówi. Wypachnić. Będzie dobrze. O. Gołąbki młode widać, jakie są. Takie są młode. Jak się dba, to jak to się mówi, jak dbasz, tak masz. O.
Także skupiając się tam na tym locie, zobaczymy. Czas pokaże. Jak Bóg pozwoli, tak będzie. Mam nadzieję, że będzie tak jak na pierwszym locie byłem tam zadowolony. Zobaczymy teraz, 240 km będzie gdzieś. Gołębie wywoziłem, można powiedzieć, dużo razy w tym tygodniu. To 19 km mi leciały. 27 km mi leciały dzisiaj 19 minut, przepraszam. 19 minut. Całą kupą przyleciały wszystkie. Po prostu tak długo wywoziłem. O, już nie przyleciały wszystkie od razu. Dzisiaj to nastąpiło. Fajnie. Akurat będę spokojniejszy, jak dam na lot. Tam mogą sobie tylko resztę zjeść, to co mają. Jeszcze niedawno one przyleciały, tam z godzinę temu. Chciałem się upewnić, żeby do samców czy idą. Jak wchodzą, to mogą też nagrać w sumie. W sumie wchodzenie mam na kamerze. Dobrze, to tam nie będę tam, mam na kamerze nagrane, jak wchodziły, jak przyleciały. Które mają sobie odpoczywać do jutra. Zobaczymy, co to będzie. Także ja co mogłem, to zrobiłem. Teraz tylko resztę roboty muszą wykonać gołąbki. Ja jeszcze tylko połapię i zawiozę. Tu się moja praca kończy. A reszta jak będzie, tak będzie. Przygotowane są dobrze. Zdrowe są. Przygotowane. To zobaczymy, jak to pójdzie. Także młodych może nagram, o, w tygodniu przyszłym nagram w niedzielę. W niedzielę nie, w poniedziałek wypuszczę młode, to nagram, jak młodziki sobie chodzą już ładnie. Całego lotu nie nagram młodych, znaczy całego oblotu, bo to długo, długo. Ale myślę, że będzie dobrze. Na młode powinno być lepiej jeszcze jak na stare. Ale zobaczymy. Także pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłego weekendu. Dobry lot.